Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Związku Banków Polskich. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie prezesie, gdybyśmy poprosili o jakiś dobry kredyt hipoteczny, co by pan radził? Czy nie brać w ogóle?
To jest niezły czas na branie kredytów, ale trzeba pamiętać, że jesteśmy w sytuacji chyba najniższych pułapów oprocentowania kredytów, więc przymierzając się do tego kredytu, trzeba się liczyć, że za jakiś czas oprocentowanie tych kredytów będzie wyższe. Dlatego, że my mamy taką trochę zaburzoną świadomość i percepcję otaczającej nas rzeczywistości. Mianowicie od wielu lat mamy bardzo niski poziom inflacji, wręcz mieliśmy okresowo deflację, bardzo niski poziom stóp procentowych i nie możemy ulec złudzeniu, że tak zawsze musi być i że tak zawsze będzie. Osobiście uważam, że wobec spowolnienia gospodarczego, wobec przewidywanej restrukturyzacji poważnej części gospodarki europejskiej, także dotknie to nas, może dotknąć to nas, że może nastąpić podwyższenie inflacji, może być konieczna interwencja Narodowego Banku Polskiego, pieniądz może stać się droższy, a wtedy oprocentowanie pójdzie w górę. Stąd radziłbym, nawet jeżeli ktoś przymierza się do zaciągnięcia kredytu hipotecznego, to postępować odpowiedzialnie, nawet rozkładając po prostu dochodzenie do własnego pożądanego mieszkania na raty, czyli lepiej mniejsze, spokojniej zmienić to mieszkanie za 2, 3 czy 5 lat, a nie rzucać się od razu na głęboką wodę. Żyjemy bowiem w czasach dość skomplikowanych, niepewnych.
I niepewnych. Czy polski system bankowy jest stabilny i bezpieczny obecnie, panie prezesie?
Tak, system bankowy jest stabilny. Wszyscy właściwie mogą być spokojni, jeśli chodzi o ich oszczędności. Pamiętajmy, że do równowartości 100 tysięcy euro, czyli około 430 tysięcy w jednym banku, ale na wszystkich rachunkach w jednym banku, środki są gwarantowane w pełni. System bankowy jest dobrze skapitalizowany, czyli poza Bankowym Funduszem Gwarancyjnym banki mają specjalne fundusze, fundusze własne, które także są używane w przypadku, gdyby się zepsuła jakaś większa porcja kredytów. To może wystąpić właśnie w sytuacji zaburzeń w gospodarce. Niemniej jednak system bankowy polski jest bardzo i klienci tego systemu, system jest obciążony i klienci są też obciążeni. Na czym to polega? Jeżeli nałożono na sektor bankowy dodatkowe podatki, niespotykane w wielu krajach w podobnym systemie jak w Polsce, jeżeli nakładane są dodatkowe wymogi wpłat na Bankowy Fundusz Gwarancyjny, one są uzasadnione, Ale są dodatkowe, to są duże obciążenia. Jeżeli na klientów banków i na banki przerzucano koszty restrukturyzacji spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych, to sumarycznie jest to wiele miliardów rocznie, a mechanizm działa w ten sposób, że banki, żeby spłacić to, opłacić te dodatkowe wydatki, po prostu odpowiednio muszą obniżyć oprocentowanie lokat, które i tak nie są najwyższe, i odpowiednio podnieść oprocentowanie kredytów.
Przerzucają to jakby na klientów, prawda?
Nie ma innego mechanizmu. W 90, 90 kilku procentach koszty takich operacji są przenoszone na klientów.
A czy te koszty mogą ewentualnie jeszcze się zwiększyć, gdy mamy w tyle głowy informację o tym, że frankowicze czekają na pomoc obiecaną przez polityków?
Tak, to jest zresztą, muszę powiedzieć, w pewnej części całkowicie błędna konstrukcja, błędne podejście i niesprawiedliwe. Natomiast rzeczywiście, gdyby do tego uchwalenia ustawy w tej wersji doszło, czyli doszłyby do około 2,5 do 3 miliardów obciążeń na sektor bankowy i na jego klientów, ale to nie wszystko, ponieważ tak, dokładnie.
Na ten fundusz konwersji, o którym mówił prezydent ostatnio.
I za moment do tego wrócę, dlaczego nazwałem to niesprawiedliwym. Natomiast niestety przed nami jeszcze istnieje konieczność zmobilizowania około 50-60 miliardów funduszy własnych, specjalnych w ramach tak zwanego MREL-a. To są specjalne kategorie funduszy, które musimy zebrać na rynku krajowym i na rynku europejskim dla stabilizowania systemu bankowego. To jest taki wieloletni program przyjęty w krajach Unii Europejskiej, także w innych krajach świata, ale Unia Europejska ma tutaj wspólne podejście i to będzie bardzo dużo kosztowało każdego roku sektor bankowy i klientów sektora bankowego. Czyli krótko mówiąc, doszliśmy do sytuacji, że sektor bankowy w Polsce jest nadmiernie obciążony, bo po pierwsze, ten dodatkowy podatek w przeciwieństwie do innych krajów nie zasila Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, tylko jest skierowany do budżetu. Czyli Bankowy Fundusz Gwarancyjny z tego dodatkowego podatku nie jest kapitalizowany. W innych krajach dokładnie po to to zrobiono. Wprowadzono dodatkowy podatek, żeby kapitalizować systemy ochrony depozytów. Polski wynalazek polega na tym, że to jest skierowane do budżetu.
Do budżetu.
Po drugie, wpłaty na Bankowy Fundusz Gwarancyjny i na Fundusz Resolution są do BFG, które są kierowane, nie są w Polsce uznawane za koszt uzyskania przychodów. To jest dodatkowy wynalazek, znowu nasz. To jest tak, jakby w państwie ktoś powiedział, problem stabilności banków, różnych zobowiązań, to jest problem klientów banków i samych banków. Tak nie jest. W całym świecie wiadomo, że system bankowy pełni różne dodatkowe funkcje pośrednie. I teraz wracam do ustawy o pomocy dla kredytobiorców frankowych. To ona składa się generalnie z dwóch części. Jedna to jest Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, którzy są w trudniejszej sytuacji.
I my od początku, jak się tylko zaczęły zjawiska kryzysowe, od 2008 roku ciągle powtarzaliśmy, że taki mechanizm powinien być zarówno dla frankowiczów, jak i dla złotówkowiczów, dlatego że jeżeli się dzieją różne rzeczy niespodziewane w gospodarce, niezawinione przez klienta, niezawinione przez banki, to musimy skonstruować taki fundusz solidarnościowy i zbudowaliśmy ten fundusz wsparcia kredytobiorców.
Jak i dla innych kredytobiorców
On dzisiaj zebraliśmy na tym koncie ponad 600 milionów złotych. Natomiast wynalazek, który powstał pod wpływem emocji, pod wpływem chwili, bez dokładnego skalkulowania, to wynalazek polegający na tym, żeby stworzyć obligatoryjnie fundusz konwersji, czyli przewalutowania kredytów. Problem tylko polega na tym, że dzisiaj większość kredytobiorców walutowych spłaciło sumarycznie mniej aniżeli kredytobiorcy złotowi, którzy wzięli taki sam kredyt. Czyli są w lepszej sytuacji. Po drugie, raty kredytów frankowych dzisiaj są niższe albo niewiele wyższe niż złotówkowiczów. Ale kredytobiorcy frankowi najczęściej spłacili już 30 lub 40% kapitału, natomiast złotówkowicze o 10-12% tego kapitału mniej mają spłaconego. I teraz zmuszenie banków przez ustawodawcę do tego, żeby namawiały klientów, wręcz mobilizowały klientów, żeby się przewalutowali, polega na tym, że klient tylko wtedy się przewalutuje, jeżeli jego rata będzie nie wyższa niż rata złotowa, co jest zrozumiałe.
do przewalutowania. Dokładnie.
Ale problem polega na tym, że my się spodziewamy, czy przewidujemy, że może nastąpić podwyżka stóp procentowych, zmiennych stóp procentowych dla polskich kredytów i może się okazać, że kredytobiorca frankowy
Czyli ta rata może być wyższa niż teraz płacą, będzie bardziej obciążony niż do tej pory.
będzie musiał płacić kilkaset złotych więcej miesięcznie za kredyt. I przyjdzie oczywiście do banku i powie, wy mnie zmusiliście do przewalutowania. A banki powiedzą, to ustawodawca nas zmusił do konwersji. W związku z tym będzie sytuacja taka, że tysiące klientów mogą mieć pretensje do banków, a banki będą miały i ich klienci będą miały pretensje do Skarbu Państwa. Więc my mówimy, to jest niedorzeczna propozycja. W ten sposób nie wolno postępować, bo to jest wygenerowanie sobie nieszczęścia, bo zdestabilizowanie części sektora bankowego i zaproszenie klientów do kłopotliwej sytuacji. Co nie oznacza, panie redaktorze i szanowni państwo, że nie należy się liczyć z tym, że mogą okresowo nastąpić ruchy, wahania kursu walutowego. Tak samo jak jest niewykluczone, że nastąpi wahanie oprocentowania.
Wania.
stóp procentowych. I my oceniamy, że wahanie stóp procentowych jest bardziej prawdopodobne, podwyżka stóp procentowych dla kredytów złotowych jest bardziej prawdopodobna, ale przede wszystkim podwyżka stóp procentowych skutkuje bardzo wysokimi zmianami rat. O ile kurs walutowy to jest kilkadziesiąt złotych, to stopa procentowa, kiedy rusza, to jest zazwyczaj znacznie więcej, nawet kilkaset złotych miesięcznie. I na tym polega ten cały problem.
Wracając do systemu bankowego, chciałem zapytać pana prezesa, czy Brexit może jakoś wpłynąć na ten system w Polsce?
Brexit wpłynie, oczywiście my jesteśmy przygotowani jako banki, będziemy współpracować z City londyńskim tak czy siak w pewnym zakresie. Oczywiście częściowo przeniesiemy naszą współpracę z różnymi instytucjami finansowymi, czy na kierunek frankfurcki, czy na kierunek paryski, czy na kierunek luksemburski, czy na rynki amerykańskie. To jest w zależności od modeli biznesowych poszczególnych banków, ale częściowo będziemy współpracować z City londyńskim. Natomiast ja muszę powiedzieć, ja ciągle wierzę, że Brytyjczycy się opamiętają i to nie ze względów tylko i wyłącznie ekonomicznych, ale także ze względów, powiedziałbym, politycznych, ze względu na interes Europy, ze względu na potrzebę troski o pokój, o rozwiązywanie różnych problemów. Nie po to powstawała Unia Europejska i nie po to także Wielka Brytania przystępowała do Unii Europejskiej, żeby tylko i wyłącznie rozwiązać jakieś problemy ekonomiczne. To, co jest najważniejsze, to to, żeby w Europie wszystkie umawiające się państwa działały na rzecz pokoju, żeby Europa w przeciwieństwie do tego, co działo się w kilkuset ostatnich latach, nie była źródłem niekończących się konfliktów, sporów, wojen. To może brzmieć dla młodszych słuchaczy abstrakcyjnie, ale ja się urodziłem 10 lat po wojnie i pamiętam w opowieści moich rodziców, dziadków niestety nie pamiętam opowieści, bo zostali wymordowani na terenach wschodnich i zginęli w czasie wojny, ale znam opowieści ludzi frontu, którzy zamieszkali na Dolnym Śląsku, a ja się wśród nich wychowywałem.
Abstrakcyjnie troszkę.
Ja znam opowieści Greków, którzy zostali wypędzeni z Grecji i przyjechali na Dolny Śląsk, tam mieszkali. Co oznacza wojna, co naprawdę oznaczały konflikty, co oznaczało nieszczęście milionów, milionów ludzi, zdewastowany cały majątek. Przecież my przez te wielowiekowe wojny na terenach Polski, szeroko rozumianych, po prostu jesteśmy ciągle krajem na dorobku.
No ale tak to wygląda teraz, że Brytyjczycy zastanawiają się i chcą zrobić wszystko, żeby chyba troszkę z tego Brexitu wycofać się.
Tak, i to jest nadzieja. To też świadczy, panie redaktorze i szanowni państwo, jak ważna jest rozmowa, poważna rozmowa o przyszłości każdego kraju, każdego regionu, każdego miasta, czy wreszcie naszego kontynentu. Nie wolno podejmować po prostu takich decyzji, pochopnych decyzji, a politycy, którzy prowadzą w taki sposób politykę, powinni na zawsze być wygnani po prostu z ciepłych posadek politycznych. To jest naprawdę skandal, że nie pociąga się do odpowiedzialności ludzi, którzy doprowadzają do wielkiego nieszczęścia i nie potrafią tego nawet zarysować, jak to wszystko miałoby przebiegać.
Wracając do finansów, kiedy euro i czy w ogóle euro w Polsce?
Myślę, że powinniśmy ciągle dbać o to, żeby spełniać, czy być blisko spełnienia warunków wejścia do strefy euro. Ja osobiście, mój pogląd jest taki, że powinniśmy wejść do strefy euro i być pełnokrwistym uczestnikiem i graczem tego naszego rynku europejskiego. Wycofuję słowo gracz. Uczestnikiem, partnerem, rzetelnym partnerem przy stole europejskim. Dyskutować o kierunkach rozwoju Europy, o pomyślności Europejczyków, pomyślności Polaków, o wspomaganiu różnych regionów, różnych branż przemysłu, jeśli to jest potrzebne, o modernizacji.
A tym graczem będziemy wtedy, kiedy będziemy w strefie euro? Pełnoprawnym?
Pełnoprawnym graczem tylko wtedy będziemy, ponieważ grozi nam, a właściwie stało się, że mamy Unię Europejską dwóch prędkości. Jeżeli mamy Unię Europejską dwóch prędkości, to znaczy, że ta bardziej skoordynowana działalność w strefie euro wiąże się z realizacją określonych programów rozwojowych, także wspólnym ponoszeniem pewnych kosztów, pewnych ryzyk. Proszę Państwa, zauważmy, że gdyby Grecja nie była w strefie euro, to prawdopodobnie miałaby do dzisiaj wielkie problemy i katastrofa byłaby nieziemskich rozmiarów. A pamiętamy po prostu czarne mundury idące ulicami, walki i tak dalej, i tak dalej na terenie Grecji, zanim przystąpiła do Unii, zanim weszła do strefy euro. Ponieważ to jest wspólna odpowiedzialność, znalazły się mechanizmy pomocy, znalazły się mechanizmy wydobycia tego kraju, czy wydobywania tego kraju z otchłani kryzysowej i to jest właśnie dowód. Mechanizmy pewne solidarnościowe niewątpliwie w strefie euro są mocniejsze niż w samej Unii Europejskiej. Także uważam, że powinniśmy postępować odpowiedzialnie, mobilizować oczywiście uczestników strefy euro, żeby to następowało uporządkowanie tej strefy, czy budowanie tej strefy jeszcze mocniej, ale żebyśmy byli pełnoprawnym partnerem, bo dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że musimy otworzyć naszą gospodarkę, musimy być otwarci, a jednocześnie nie mamy korzyści ze wszystkich potencjalnych rozwiązań.
A nie do końca korzystamy z... Dokładnie. Na koniec rozmowy chciałem zapytać o PKO BP, jeden z największych banków polskich i taki pomysł na rozwój tego banku, żeby przejmować inne instytucje zagraniczne blisko Polski, Czechy, Słowacja i Niemcy. To dobry pomysł?
Nasz PKO BP, nasz bank krajowy, lider, możemy powiedzieć, możemy być z niego dumni. On przeszedł ogromną transformację, jest bankiem bardzo nowoczesnym, jest bankiem stabilnym, jest naprawdę bankiem, który może być pokazywany i jest pokazywany jako wzór do naśladowania i niewątpliwie, jeśli myślimy o naszej ekspansji eksportowej, naszych producentów, naszych firmy usługowe, które chcą świadczyć usługi za granicą, to dobrze by było, żeby podążał za nimi lub im towarzyszył także polski bank. Ja myślę, że bank dojrzał do tego, ale trzeba pamiętać, że to jest bank także bardzo systemowo ważny tutaj na rynku krajowym i ta ekspansja będzie możliwa, o ile nie będzie mógł być ten bank musiał być zaangażowany w procesy restrukturyzacyjne na rynku krajowym. O ile wymagania, jakie są stawiane przez naszych regulatorów i nadzorców, nie będą tak wysokie, że właściwie wyjście tego banku na inne rynki może się okazywać niemożliwe. Bo co to znaczy wyjście na inne rynki? To oznacza po prostu określone nakłady kapitałowe, a określone nakłady kapitałowe czy zasoby kapitałowe można budować jedynie praktycznie z zysku. Dlaczego jedynie z zysku? Ponieważ polski sektor bankowy poprzez te obciążenia jest nieatrakcyjny dla inwestorów krajowych i zagranicznych, ma po prostu zbyt niski zwrot z kapitału, w związku z tym tego finansowania ekspansji zmobilizowanych kapitałów, no nie za bardzo na to możemy liczyć i stąd tu są pewne ograniczenia, ale bank intelektualnie, organizacyjnie i produktowo on jest gotowy do tego i myślę, że byłoby dobrze w interesie naszych rodaków, tych, którzy eksportują, tych, którzy mają relacje międzynarodowe, tych, którzy mieszkają za granicami, tak jak Niemcy, tak jak Francja, czy także Wielka Brytania, żeby nasze banki te usługi świadczyły.
Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Związku Banków Polskich, gościem Polskiego Radia w Łodzi. Panie prezesie, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.